Cześć, zapraszam Was na rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy, kategoria B, trzydzieści dwa pytania, tak jak na egzaminie państwowym, więc też uciekający szybko czas. Wszystkim, którzy ostatnio zdali, dziękuję za wszystkie komentarze, trzymam kciuki za tych, no, przed którymi jeszcze egzamin i żeby Wam tu teraz pomóc, to rozwiązujemy następny, kolejny egzamin i lecimy. Czy widoczne na prawym pasie ruchu znaki poziome wyznaczają początek wyjazdu z autostrady? Nie, to są strzałki naprowadzające. One każą nam zmienić pas ruchu, ale to nie jest wyjazd, czyli nie. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci najeżdżać na widoczną na jezdni podwójną linię ciągłą? Nie, nie możemy najeżdżać na podwójną linię ciągłą. Czy z tego pasa ruchu dozwolona jest jazda tylko prosto przez skrzyżowanie? No i tu mamy wyraźne te strzałki. Tak jest, tylko prosto możemy jechać. Czy w tej sytuacji, w przypadku unieruchomienia pojazdu z powodu awarii, masz obowiązek niezwłocznie usunąć go z przejazdu, a jeśli jest to niemożliwe, ostrzec o zagrożeniu kierującego pojazdem szynowym? Tak jest. Czy w tej sytuacji wolno Ci zatrzymać pojazd na poboczu? I widzimy, że tu mamy linię ciągłą krawędziową. Mhm. I do końca jest to ta linia ciągła, więc nie, nie możemy zatrzymać. Czy masz prawo zatrzymać pojazd w odległości jedenastu metrów za tym znakiem drogowym? Nie, ponieważ obowiązuje nas piętnaście metrów od przystanku. Czy w widocznej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu na prawy, aby kontynuować jazdę prosto? Tu już nie możemy zmienić na prawy, ponieważ mamy linię ciągłą, więc nie. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić bezpośrednio za pierwszym znakiem informacyjnym? Jest to droga jednokierunkowa ten znak, więc nie, nie można nam zawrócić. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem numer cztery przejeżdża przed kierującym pojazdem numer dwa? To jest jazda na suwak, czyli dwa tutaj przejeżdża pierwszy, więc nie. Czy w tej sytuacji, zmieniając pas ruchu, masz pierwszeństwo przed pojazdami jadącymi prawym pasem? A to już nie będzie jazda na suwak, więc nie, nie mamy pierwszeństwa. Czy zamierzając jechać prosto przez to skrzyżowanie, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony? Ci z prawej muszą nam ustąpić, są na drodze podporządkowanej, więc nie, nie mamy obowiązek im ustępować. Czy widoczny na skrzyżowaniu sygnał zielony oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? To jest sygnalizator S jeden, to nie jest bezkolizyjny. Czy wyprzedzając hulajnogą elektryczną masz obowiązek utrzymać odstęp nie mniejszy niż jeden metr? I podobnie jak w przypadku rowerzystów czy motocyklistów, tak mamy obowiązek taki odstęp utrzymywać. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać na skrzyżowanie bez zatrzymania? Mamy tutaj sygnalizację świetlną i zielone światło, więc tak.
Jedziesz na wprost przez skrzyżowanie. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem jadącym z przeciwka, który zamierza skręcić w lewo? Mamy zielone światło, my na wprost, on skręca, więc tak, mamy pierwszeństwo. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd przed przejazdem kolejowym? Znak stop. Tak jest, mam obowiązek. Czy w tej sytuacji, mając zamiar jechać w lewo za przejazdem kolejowym, możesz kontynuować jazdę? Mhm. I tu widzimy, że tam mamy zapchane ten, tą kontynuację jazdy, więc nie, nie możemy wjeżdżać. Czy w tej sytuacji wystarczy, że zachowasz wyłącznie szczególną ostrożność? To pytanie jest na wielu rolkach i filmach, bo bardzo nie lubię tego pytania. Hmm, tutaj patrzcie, tutaj mamy pieszą, która wchodzi na przejście, więc nie wystarczy tylko ostrożności, ale trzeba ją jeszcze przepuścić i dlatego prawidłowa odpowiedź brzmi nie. Czy za tym znakiem dozwolone jest wyprzedzanie rowerzysty? Tak, dozwolone. Ten znak nie zabrania nam wyprzedzania. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać przez przejście dla pieszych? Tu jest jeszcze pieszy na przejściu, już schodzi, ale tu wbiega jeszcze pani, więc oczywiście nie. Który z czynników ma bezpośredni wpływ na długość drogi zatrzymania samochodu osobowego? A. Masa pasażera, B. Prędkość i stan nawierzchni, C. Masa pojazdu. Prędkość i stan nawierzchni, odpowiedź B. Jesteś świadkiem potrącenia pieszego. Jak powinieneś się zachować? A. Nie podejmować działań, gdyż pomocy musi udzielić sprawca wypadku. B. Wezwać pomoc drogową. C. Zatrzymać się, wezwać pomoc medyczną i udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu. No, należy oczywiście udzielić tej pierwszej pomocy, zatrzymać się, czyli odpowiedź C. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwane E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności utrzymywania stałej prędkości, B. W sytuacji konieczności wjeżdżania na wzniesienie, C. W sytuacji konieczności pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów. Będzie to ostatnia, ta ostatnia sytuacja pokonywania kilku zakrętów, czyli odpowiedź C. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych sygnalizuje niezapięte pasy bezpieczeństwa A, B czy C? No jest to lampka B, czyli odpowiedź B. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? A. Za omijanie pojazdu z naruszeniem podwójnej linii ciągłej. B. Za kierowanie pojazdem z prędkością przekraczającą dopuszczalną o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. C. Za kierowanie pojazdem z prędkością przekraczającą dopuszczalną o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym. Na razie tylko na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź C.
Jakie musisz spełnić warunki, gdy chcesz przewieźć dziecko na tylnym siedzeniu samochodu osobowego? A. Przewożone dziecko ma co najmniej sto dwadzieścia pięć centymetrów wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w urządzeniu przytrzymującym. B. Nie można przekraczać prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę. I C. Przewożone dziecko ma co najmniej sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w urządzeniu przytrzymującym. I tutaj chodzi o te sto trzydzieści pięć centymetrów, czyli prawidłowa odpowiedź to będzie odpowiedź C. Który z wymienionych czynników może ograniczyć pole widzenia kierującego samochodem osobowym podczas jazdy nocą? A. Zmniejszona prędkość, B. Uszkodzony system A B S, C. Niewłaściwie ustawione światło. No, podczas jazdy nocą to niewłaściwie ustawione światło, czyli odpowiedź C. Co widzi kierujący w dobrze ustawionym lusterku zewnętrznym samochodu osobowego? A. Tylko obszar przestrzeni obok pojazdu, B. Tylko obszar przestrzeni za pojazdem, C. Fragment boku pojazdu i odpowiedni do strony pojazdu obszar przestrzeni za nim. No, powinien widzieć i fragment boku, i ten obszar za, czyli odpowiedź C. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na drogę hamowania? A. Prędkość jazdy, B. Oznakowanie poziome, C. Widoczność na drodze. A prędkość jazdy będzie miała bezpośredni wpływ, czyli odpowiedź A. Jak należy postąpić podczas jazdy samochodem osobowym po drodze pokrytej śniegiem? A. Unikać gwałtownych ruchów kierownicą. B. Odłączyć system kontroli trakcji. C. Na podjazdach zwiększyć prędkość. Należy unikać gwałtownych ruchów kierownicą, czyli odpowiedź A. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? A. Hamując pulsacyjnie, B. Delikatnie wciskając pedał hamulca, C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Przy A B S-ie zachowujemy się stanowczo i mocno wciskamy maksymalnie pedał hamulca, czyli odpowiedź C. Jaką funkcję pełni dobrze ustawiony zagłówek w razie wypadku drogowego? A. Chroni czubek głowy, B. Chroni kręgi szyjne, C. Chroni plecy. Dobrze ustawiony zagłówek powinien chronić kręgi szyjne, czyli odpowiedź B. To było ostatnie. Zobaczmy. Tak, mamy siedemdziesiąt cztery punkty, czyli wszystko poszło dobrze, wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Takich życzę Wam na Waszych egzaminach. Jeżeli jesteście zainteresowani pytaniami, to oczywiście w opisie będziecie mieli informację, jak uzyskać zniżkę. Zapraszam serdecznie, zapraszam do naszych mediów społecznościowych i na kolejne filmy. Pozdrawiam i do usłyszenia.